Witam, rabaty warzywne powoli pustoszeją i właśnie, żeby tutaj nie było tak pusto, to co roku wysiewam sobie poplon, tak jak tutaj po ogórkach. Konkretnie jest to gorczyca, ale poplon ma również inne zalety. Znakomicie wzbogaca glebę, przywraca żyzność gleby, hamuje rozwój chwastów, poprawia strukturę gleby, chroni także wierzchnią warstwę gleby przed erozją. Niektóre nawozy zielone niszczą chorobotwórcze mikroorganizmy i najlepiej sobie dobrać poplon do, do własnych warunków, do warunków glebowych. Na różne rodzaje gleby najlepiej dobrać sobie różne nawozy zielone. I tak na ciężkie gleby najlepiej sprawdzą się nawozy, które będą tutaj swoim systemem korzeniowym rozbijać właśnie te ciężkie, zwięzłe gleby i będą te gleby dzięki temu napowietrzać. I na takich glebach świetnie sprawdzi się gorczyca, rzodkiew oleista, łubin czy też gryka. Również pospolite zboża typu żyto, owies i pszenżyto. Także właśnie swoim rozbudowanym systemem korzeniowym tą ziemię powinny spulchnić. Z kolei na słabych glebach, mniej zasobnych, warto wysiewać nawozy zielone, które wzbogacą ją, tą glebę w, w azot, właśnie szczególnie w związki azotu. Bardzo dobrym przykładem tutaj, może nawet nieoczywistym, są rośliny strączkowe, tak jak tutaj mamy fasolkę szparagową, ale również i, i groch. Rośliny strączkowe wiążą w korzeniach azot z powietrza i później po obumarciu rośliny, po obumarciu korzeni ten azot właśnie zostaje w glebie. I podobnie wzbogacają glebę również koniczyna, łubin czy też lucerna. A z takich ciekawszych przykładów na przykład amarantus, czyli szarłat, może rzadziej stosowany, ja przynajmniej się nie spotkałem, jeszcze nie widziałem na polach jako, jako poplon, ale również się go stosuje i tutaj ma taką ciekawą zaletę, że amarantus ma bardzo długi korzeń i właśnie dzięki, przez ten korzeń wyciąga te właśnie związki azotu z głębszych warstw gleby i przenosi, oczywiście mówiąc tak obrazowo i w cudzysłowiu, bliżej powierzchni. No i wtedy zdecydowanie te rośliny wysiane czy wysadzone będą lepiej rosły.
Ale bogata i żyzna gleba to nie tylko azot, ale także również potas i fosfor i właśnie wysiewanie gorczycy, rzepaku i rzodkwi oleistej pomaga lepiej roślinom wchłaniać związki fosforu, także zatrzymuje i wiąże w glebie sole mineralne i zapobiega ich wymywaniu z gleby. Natomiast gryka oprócz właśnie wzbogacania gleby w fosfor, wzbogaca również glebę w potas. A na glebach piaszczystych, pylistych, coś takiego jak moja, warto wysiać poplon mrozoodporny jesienią i zostawić go na zimę. Nawet może być to zwykłe żyto i wtedy ochroni nam to naszą glebę przed erozją mrozową. Warto to zwłaszcza robić w regionach, gdzie pokrywa śnieżna jest znikoma, śnieg rzadko pada, no a często właśnie zimą występują mrozy i do tego przyjdzie silny wiatr, który nam tutaj będzie powodował właśnie erozję tej wierzchniej warstwy gleby i przez to ta gleba jeszcze stanie się bardziej pylista. A tak te poplony mrozoodporne powinny nam tą glebę ładnie osłonić. Wysianie poplonu pozwala również obniżyć kwasowość gleby, chociaż najczęściej w ogrodzie stosuje się popiół czy też wapno, to jednak tutaj mogą przyjść z pomocą również nawozy zielone. I dobrym przykładem jest to na przykład facelia, ale także i koniczyna czy też gorczyca. I ta kwasowość wtedy, można powiedzieć, zbliża się do wartości neutralnych. I oprócz korzyści typu wzbogacanie gleby, poprawianie jej struktury, większość nawozów zielonych świetnie tłumi chwasty. Tu jest też, też dobry przykład właśnie ta gorczyca. I tutaj poza tą gorczycą praktycznie nic więcej nie rośnie. Ona tutaj dzięki właśnie swej masie zielonej świetnie tutaj zarasta i nie pozwala się przebić na powierzchnię właśnie młodym chwastom. Oprócz, oprócz właśnie gorczycy świetnie sprawdzą się też zboża, żyto czy też owiec, które właśnie mają rozbudowany ten swój system korzeniowy i też nie pozwalają tym chwastom przedrzeć się na powierzchnię. A oprócz zbóż to także lucerna, koniczyna czy też rzodkiew oleista również świetnie się sprawdzą, zarosną teren i nie będą tutaj chwasty rosły. I jeszcze jedna ważna zaleta poplonów to to, że pomagają zwalczać choroby i szkodniki. Wiadomo, w glebie znajduje się mnóstwo patogenów, szkodników, szczególnie ich larwy. Tutaj właśnie z powodzeniem można stosować poplon typu gorczyca, rzepak, rzodkiew oleista czy też łubin, które właśnie będą niszczyły chorobotwórcze mikroorganizmy czy też nicienie. Natomiast facelia będzie odstraszała ćmy, mszyce, drutowca. Zresztą facelia, można powiedzieć, że to jest taki Uniwersalny poplon sprawdzi się praktycznie na każdej glebie i sprawdzi się, można powiedzieć, do wszystkiego. Z kolei na przykład korzenie owsa zawierają substancje, które hamują rozwój chorób bakteryjnych i grzybiczych, a także, a, a także chronią przed zgnilizną korzeni i dobrze byłoby na przykład taki owies wysiać sobie w tunelach, szklarniach, po pomidorach, gdzie często właśnie te choroby grzybowe gdzieś tam są w glebie i bardzo trudno je jest, można powiedzieć, wytępić. I właśnie mam tutaj przygotowany poplon, to jest gorczyca. W większości jest to gorczyca, bo również zawiera inne nasiona. Widzę, tutaj jest trochę owsa. Także można powiedzieć, to jest taka gorczycowa mieszanka. Jak przygotować glebę do wysiania poplonu? I tutaj na początek należałoby usunąć wszystkie chwasty, żeby te chwasty nie tłumiły nam wschodów nawozów zielonych, a później te nawozy zielone już same sobie poradzą i te chwasty z kolei one będą tłumiły. Jeśli mamy glebę zbitą tą wierzchnią warstwę, warto by było ją troszkę wzruszyć, nawet przegracować. Nie trzeba jej przekopywać, nawet nie jest to wskazane. Wystarczy tą wierzchnią warstwę wzruszyć, tak żeby właśnie tutaj po wysianiu można było tą glebą nasiona przykryć i te nasiona powinny być tak schowane na dwa do czterech centymetrów w ziemi. Poplon kosi się, gdy osiągnie wysokość dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów i zawsze zanim zakwitnie, ponieważ kiedy już kwitnie, to ta łodyga tych nawozów zielonych staje się zdrewniała i wtedy wolno się rozkłada. Nam zależy właśnie na tej masie zielonej, która będzie nam wzbogacała glebę w przydatne substancje pokarmowe. Poplon po wysianiu należy zagrabić i taki poplon siejemy praktycznie w dwóch terminach: sierpniowym, kiedy znikają z grządek pierwsze warzywa typu ogórki, wysiewamy nawozy zielone, które zdążą wytworzyć masę zieloną przed nadejściem mrozów i przekopiemy je jeszcze przed zimą. No i drugi termin to wrzesień, październik, kiedy wysiewamy nawozy zielone mrozoodporne, które zostawimy na zimę, żeby rosły i dopiero przekopiemy je na wiosnę. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.